No dobra, witajcie kochani. Kolejna rzecz, która trafiła do mnie, której jeszcze nie rozbierałem. Ostatni film był, myślałem, że będzie dłuższy, aż nieprzyzwoicie krótki. Więc za jednym zamachem praktycznie pojedziemy i spróbujemy zrobić rozpierduchę kolejną. Czyli mamy tutaj do czynienia z jakąś maszynką do mielenia mięsa. Waga 3 kg 578. I co możemy się tu spodziewać? Co możemy się spodziewać? Nie mam za bardzo pojęcia. Na pewno w kablu będzie miedziucha. Podejrzewam, że tutaj może być sporo stali, ponieważ no to jest jakieś tam przekładnie, jakaś tam siła musi na to iść, więc podejrzewam, że troszeczkę stali, troszeczkę, a może nawet i większość stali, praktycznie sama stal, tego bym się spodziewał. Więc zabieramy się do rozpierduchy. Niestety <laughs> nie śmiejcie się z mojego sprzętu, ale to jest coś, co na szybko po prostu znalazłem. Jakiś wysłużony sprzęt, a na szybko tutaj po prostu nie było nic innego, co by tu pasowało. Już nawet mi przez myśl przeszło, żeby po prostu wziąć młotek i się tu nie chrzandolić. Natomiast godzina już jest taka, że już tu po prostu <clears throat> nie za bardzo wypada biegać z młotkiem. No dobra, ja was nie będę tu zanudzał tym odkręcaniem. W każdym razie tu są cztery śrubki, które trzeba odkręcić. No i zaraz zobaczymy, co jest w środku. No dobra, kochani, standardowo miedziuszka będzie w środku. Oczywiście to już mi się nie chciało. Obciąłem to kombinerkami, bo nie miałem pod ręką takiego śrubokręcika. Tutaj oczywiście pamiętacie z jednym z moich filmów o wtyczkach. Zapraszam, jeżeli ktoś nie oglądał. Dziwne moje patenty, ale działają. Jeżeli pamiętacie ten film, no to będziecie widzieli. A jeżeli nie, no to już teraz będziecie widzieli, że te wtyczki wykonane są z mosiądzu pobielonego, czyli to jest mosiądz pobiał. No dobra, dobra kochani, kabelek miedziuszkę mamy już obraną. Jak widzicie, zapewne jeszcze tu może być miedziuszka, o ile to nie jest jakiś A w sumie to się dobierzemy do tego. Tak, o, mogłem rękawiczki założyć, bo widzę, tu jest troszeczkę smaru i mogę się tu upindolić troszeczkę tym smarem. Powiem wam, że tutaj, jak widzicie, ten piękny kolorek, który tu już przebłyskuje, no to raczej powinna być to miedziucha, ponieważ no w obecnych urządzeniach, jak sami pewnie wiecie, może być to aluminium pokryte cienką warstwą miedziuchy i taka oszukana miedziucha, można się zdziwić, troszeczkę narobić i nic z tego nie będzie. Natomiast to urządzenie to jest, jak widzicie, urządzenie z solidnej epoki, czyli naszego PRL-u, więc wtedy jeszcze nie było takiego kombinatorstwa i albo urządzenie było zrobione tak, jak powinno być, albo w ogóle tych urządzeń nie było. Więc raczej jeżeli mam był tutaj w ciemno obstawiać, no to bym obstawiał, że to będzie miedź. No dobra, nie będę was tu zanudzał. No i tak, kochani, dobieramy się pomalutku. Śrubeczka po śrubeczce jesteśmy coraz bliżej celu. No oczywiście, tak jak widzicie, bez magnesu to już można stwierdzić, co będzie po kolorze. Czyli to wszystko tutaj dotąd to jest aluminium odlew. Tutaj to jest stal, tu będzie miedziucha i tu dalej aluminium odlew. Więc kochani, same smakołyki. Jedziemy dalej. Aha, tutaj mamy, kochani, szczotki. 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 Nigdy nie próbowałem wykorzystać takich szczotek. Chociaż gdzieś raz mi się diaks spalił jeden i nie wiem, czy to jest standardowy rozmiar, czy nie. Dobra, nie chcę was zanudzać. Kiedyś sobie przymierzę do tego diaksa, nie będę tego wyrzucał, bo w diaksie mi się skończyły szczotki. Pewnie można będzie je gdzieś dokupić, ale jestem za leniwy, żeby latać za szczotkami. W każdym razie tu idą szczotki. No i dobra, kochani, ostatnie wydawałoby się chyba będą dwie śrubeczki. I zaraz będziemy praktycznie zbliżać się do finału naszej rozpierduchy.
No i co my tu mamy? Wirniczek. Oczywiście tutaj jest miedziuszka. No tutaj można się pobawić troszeczkę, żeby to odzyskać, ale tu jest sporo zabawy. Tu jest aluminium odlew. Raczej to nie zejdzie bez jakiegoś młota. Więc tutaj potraktuję to młotem. Tu jest jakieś łożysko, więc też to pójdzie pod młot. No może już nie w tej chwili, bo jest już późna godzina, ale tu będzie jeden ruch młotem i to sobie wyskoczy. Te elementy to jest też stal, trzeba to usunąć, więc troszeczkę tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć ruchów młotem jeszcze potrzebne. No i oczywiście, o, no zobaczcie, myślałem, że tu będzie więcej z zachodu, a tu praktycznie miedziucha wyskakuje do mnie w rękach, bez imadła i bez niczego. Po prostu metale mnie kochają. Tak, nie jestem skromny. No dobra. Miedziucha tu lgnie do mnie. Oczywiście w imadle by było to na pewno wygodniej, ale powiem wam, że aż nie spodziewałem się, że tak łatwo to będzie szło. No i dobra, tu mamy oczywiście zwykłą stal, tu mamy miedziuchę. Jutro za dnia wykonam kilka strzałów młotem i dokończymy odcinek. Zważymy sobie, podsumujemy wszystko co i jak. Witajcie moi widzowie na podsumowaniu. Przygotowałem sobie takie pudełeczko na drobnicę. Wcześniej zważyłem, waży 6 gram, więc tak, drobnicy jest 0,063. No tak, to jest w jednym kawałku. Natomiast jakby to rozdzielić, to są takie drobniutkie, drobniutkie blaszki. Nie wiem, jak to jest liczone na skupie złomu, czy taki jeden kawałek blaszek zbity to jest jako gruby, czy jako cienki, nie mam pojęcia. Dajcie tu w komentarzach, jeżeli wiecie. Czyli złomu mamy 0,720.
Pamiętacie tutaj wtyczki z mosiądz podbiał, nawet waga tego nie łapie, czyli taka drobnica. Tutaj zostało parę jakichś drobnicy, kabelków, ale to już z tym się nie mocowałem. Rzucam to tam do kabli i przy okazji jakoś, no, taką drobnicę kiedyś może będę miał wenę to załatwić. A tutaj oczywiście widzicie ten ładny kolorek, czyli to warto też można by w sumie się do tego dobrać. To będzie pewnie mosiądz. W miejscu, gdzie były szczotki, pamiętacie, jak wyjąłem szczotkę, szczotki znajdowały się w takich mosiężnych tutaj tulejach, więc jeszcze sprawdźmy, zobaczcie, magnes ich nie łapie, czyli to jest mosiądz, czyli mosiądzu jest 0,034. Wirniczek, miedziucha w wirniku, ale to nie tym razem. Nie chce mi się już tu wojować z wirnikiem. Na razie go odkładam. Może kiedyś przyjdzie dzień, że będę miał fazę, żeby te wirniki jakoś tam załatwić, czyli wirniczek 0,429. I teraz aluminium, odlew. I tu mamy kilo 141, czyli całkiem już przyzwoicie. No i kochani, na podium miedziucha 0,219, czyli taki mamy urobek z tego sprzętu. Jak się odcinek podobał, dajcie łapeczkę. No i trzymajcie się do następnego. Cześć.